Od naszego wesela zjadłem jedynie 15 niebieskich tabletek.
No dobrze, już dobrze. Dam ci czas na krótką regenerację, ale wracaj tu natychmiast, jak tylko skończysz kolację.
I nawet wtedy jej seksu za mało. A że jest dopiero w średnim wieku, to nieprędko to się zmieni.
Ta jej sypialnia powinna się nazywać 50 twarzy Heni.
Służba! Służba! Natychmiast do sypialni, bo psami poszczuję.
Bo wszyscy na pewno znają bajkę Piękna i Bestia, ale tutaj właśnie dlatego na plakatach to Y było przy piękny, żeby ludzie mogli odróżnić, że chodzi o zupełnie inny musical, inny spektakl. Napisałem komedię gangstersko-erotyczną dla dorosłych, ale oczywiście to była komedia, więc chodziło głównie o dobry humor.
Może to przez mój urok, wdzięk i gorące zmysły. Faceci tracą dla mnie umysły.
Dużo energii? Co to za fanaberia? Ot wymyśliła dużo energii. Co, jestem jakaś bateria?
Nie denerwuj się! No, ale naprawdę dużo energii będzie potrzebne ci.
Dużo energii? No kuźwa. A co, jestem jakiś nekroseksolotek?
Kup whiskacza albo czystą, wybierz duże szkło. Miną troski i zmartwienia, duszy będzie lżej. Nastaw muzę, usiądź sobie, no i drina wlej, a będzie okej, a będzie okej.
Spektakl był dość długi, dlatego musiałem już jak gdyby skracając go, bo gdyby miały być wszystkie utwory zawarte, które pierwotnie skomponowałem do tego musicalu, to trwałby z 3 godziny. W związku z czym tak około 6-7 utworów poszło precz.
Czasem śnieży, czasem ma gest. Raz tryska gniewem, a za chwilę chce się wzruszać. Taka moja dziewczyna jest.
Bo taka właśnie jest moja dziewczyna. Bo taka właśnie jest, dobrze ją znam.
Bez względu na to, co się dalej stanie, odpowiedz mi zdecydowanie tak lub nie. Po prostu tak lub nie.
I szukamy tutaj w Polsce gwiazdy nowej do filmów, które w jego wytwórni powstają.
No, okej, ale aktorzy w teatrach, a nie w burdelach grają.
Ale widzi pan, zwykli aktorzy w tych filmach Nie daliby rady. My tutaj potrzebujemy <laughs> troszeczkę innej obsady.
No, ale to wytwórnia niemiecka, więc język znać wypada.
Ja. Nein, w naszych filmach niewiele się gada.
Zespół aktorski to właściwie niemalże w 100% grupa zapaleńców z Konina. Przedsiębiorcy, nauczyciele, uczniowie, studenci, którzy kochają teatr i którzy postanowili od podstaw tu u nas w Koninie stworzyć grupę teatralną, ale mamy również w swoich szeregach również i zawodowców. Pan reżyser z teatru w Kaliszu wspomógł nas i mogliście go Państwo też zobaczyć na scenie w roli Blackjacka Gangstera.
W odpowiednim czasie się dowiecie.
No, a bardzo go skrzywdzicie.
Spokojnie, córuś. Powiedz, <clears throat> gdzie on bierze śluby?
Ale to tato!
Co tato? Nie ma żadne tato. Gdzie bierze śluby? Odpowiadać mi tu, szybko.
Ślub jutro we farnym kościele.
No i bardzo dobrze. No, dziękuję. A teraz już. Do domu, ciele. Już.
Chcemy pograć Pięknego i Bestię, natomiast piszę już w tej chwili dwie, no nawet można powiedzieć już <laughs> trzecia gdzieś tam <laughs> mi się otworzyła ścieżka, komedie, ale już na mniejszy aparat wykonawczy, nie będą to musicale, bo musicale są bardzo osobochłonne, że tak powiem, potrzebują dużego aparatu wykonawczego. Teraz moje komedie będą troszeczkę już teraz mniejsze, 5-6 osobowe.
To co, ja teraz sam będę solo grał?
Szefie, ty też nie musisz być sam.
Co? Z kim? Co?
Helga jeszcze pozostała.
Ja cię kręcę. Helga?
Ja.
Moja mała?
Ja.
Wyjdziesz za mnie?
Za mąż. No teraz.
No ale za mąż, za mąż, ja mąż?
Zaraz?
Zaraz ty frau, a ja men.
Natürlich, Blackjack!
O ja!
Ich liebe dich!
Komm nach Hause,
Chciałbym bardzo podziękować osobom, które pomogły, na przykład bardzo tutaj już może imiennie, tak się zwrócę, pan Piotr Muszalski bardzo mi pomógł, jeśli chodzi o propagowanie na Konin Info 24, a nie tylko on, w ogóle media, bardzo dziękuję, pomogły mi konińskie media w poinformowaniu społeczeństwa, że nasz spektakl jest tutaj wykonywany.
Co się dzieje, pani? Dlaczego ze ślubem zwlekamy? My tu z organistą już pół godziny czekamy.
Będzie ślub, a nawet ślubów będzie kilka.
Moim nadrzędnym marzeniem jest stworzenie w Koninie teatru. Uważam, że nasze miasto dorosło już do posiadania własnego teatru. Proszę spojrzeć, co się dzieje, jak przyjeżdżają tutaj teatry z zewnątrz. Niemal wszystkie spektakle są wyprzedane, a więc społeczeństwo Konina naprawdę potrzebuje teatr i myślę, że najwyższy czas, abyśmy o tym pomyśleli.